Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Menelcrafta. Dziś będziemy kontynuować budowę farmy. Myślałem, żeby to zrobić poza odcinkiem, ale pomyślałem też, że muszę coś szybko nagrać, bo akurat jestem w robocie. Znowu nagrywam dla was filmy w robocie, dokładnie tak, bo czemu nie? No i no, nie miałem pomysłu, więc to wszystko, co przyniosłem z Twilight Forest, wywaliłem do jednej skrzynki i tak oto jestem y, przygotowany do tego odcinka. Wziąłem sobie jakieś podstawowe rzeczy typu drewno i za chwilę zobaczymy, jak to nam w ogóle wyjdzie. Już nie pamiętam dokładnie, jak ja chciałem to zbudować. Wiem, że na pewno chciałem na dole przetrzymywać zwierzęta i celowo użyłem tutaj słowa przetrzymywać, bo będę je tu przetrzymywać. Dobrze, że wziąłem też te świerkowe pieńki, bo nawet nie pomyślałem, że ja tu ze świerku coś budowałem. Nie pamiętałem dokładnie, co ja tu w ogóle planowałem zrobić. I całe szczęście mm, jakoś daję radę na razie to kontynuować. Więc teraz tak, na pewno w jednej części będą świnie, w jednej części będą kury, w jednej części będą krowy i więcej chyba tego nie potrzebuję. To są pieńki zwykłe, czy pieńki, płotki. W takim razie potrzebuję tego i tego. To się robiło tak? Nie, to są płotki. No tak, stara wersja Minecrafta. Więc to się robiło tak. O, to jednak jest ciemny płotek. Kurde. Nie wiedziałem. No trudno, do czegoś się to wykorzysta kiedyś. Myślę, że to nie jest problem. Eee, teraz tak. Tu będzie można zrobić wejście. Nie, nie będzie symetrii. Wejście można zrobić tu. I wejście można zrobić tu. Wtedy będzie symetrycznie. Eee, chociaż tu w ogóle tego nawet nie musi być. Bo możemy zrobić to, że tutaj będzie jedno, tu będzie drugie, tu będzie trzecie, a tu nie będzie nic. To też jest jakiś pomysł. I myślę, że tak będzie po prostu to najprościej rozwiązać.
Więc zrobimy to w ten sposób. Wybaczcie mi w ogóle, że dałem wam taki wysryw, jakim był ten dirt, który był w ogóle nie zmontowany ani nic. Ale nie było kiedy dosłownie nic nagrać i po prostu wziąłem Mikołaja do siebie, jak mieliśmy przerwę od, na obiad. Pojechaliśmy do Maka i w trakcie żarcia wpadli, wpadliśmy na pomysł, że asy nagramy takie coś. I, i dosłownie tyle tego było. Nie jest to żaden, nie, nie był to żaden jakiś tam montowany film czy coś, miał być właśnie zmontowany, dobrze, wszystko już miało być takie fajne. A, a dałem wam taką srakę i musicie to zrozumieć, że niestety po prostu brak czasu przełożył się na to, że nawet nie mogłem tego pociąć, bo nie było zwyczajnie kiedy. Dobra, lecimy z tym. I to już jest prawie gotowe. Jeszcze teraz tutaj. I teraz tak, tu wprowadzimy sobie krowy chyba. Jest najwięcej miejsca. Tu będą świnie, tu będą kury. Dlatego, że kury i świnie potrzebują mniej miejsca z uwagi na to, że po prostu nie potrzebuję ich dużo. Teraz tak. Jakby to tutaj rozwiązać z tą wodą? Niestety chyba muszę zrobić coś takiego. A trochę szkoda. No bo chciałem to zrobić na jedną kratkę. No ale trudno, trzeba to trzeba. No też nie jest tego tak mało pól. Myślę, że możemy nawet iść teraz po wodę. Sobie to uzupełnić. Eee, chociaż ja bym to uzupełnił w ogóle ten dół zupełnie innym rodzajem materiału niż drewno brzozowe. Ale na razie nie mam pomysłu na to, jak to rozwiązać. Więc póki co musi to zostać w ten sposób rozwiązane. No i zaraz zobaczymy, jak to zrobimy też z bokami tutaj. Nie wiem, nie wiem, coś mi tu nie pasuje do tego drewna. Nie no, tej gra se żartuje chyba. Czemu to się tu wylało? Jak to się stało? Nie ogarniam. Co jest? O, dobra, już. Nieskończone źródełko wody. I teraz tak, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli niestety znowu musi być tutaj na dwa. Szkoda. Więc znowu zmarnujemy miejsce.
Bo można by było tylko na jeden, no ale trudno. Jak trzeba, to trzeba. Wyboru nie mam. W ogóle połączyłem sobie klaty. Miałem jakąś starą klatę z cierniami i z jakimś tam innym enchantem. I połączyłem sobie tą klatę z tą klatą, którą nosiłem w ostatnich odcinkach. No i tak oto się stało, że mam dwieście pięćdziesiąt punktów użyć na klacie, a nie coś koło setki, bo już miałem resztkę tej klaty dosłownie. Teraz tak, co ja potrzebuję? Na pewno potrzebuję motykę, więc ją bierzemy. Na pewno potrzebuję... No właśnie, co ja tu potrzebuję? Potrzebuję nasionka, yy, ziemniaczki, marchewek nie mam. Trudno. W sumie to nie potrzebuję tego wszystkiego. O, panie kolego. Ale o, marchewka. <laughs> Nie wiem dlaczego ja pomyślałem, że wydropi mi marchewka z niego. No nieźle. Dobra, ale lecimy to robić dalej. Yy, tutaj trzeba wylać wodę. Dobra. Bierzemy jeszcze więcej tej wody. Tutaj trzeba to uzupełnić. To jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc to będą te. Dobra, no to idealnie wystarczyło. I super. Yy, tutaj ten dół jest jeszcze niewyrównany. No ale to na razie trudno, na razie z tym nic nie mogę zrobić. Yy, teraz tak. Tutaj będzie pszenica. Z uwagi na to, że jest tego najwięcej. I słyszałem villagera. Pszenicy potrzebujemy najwięcej. Myślę, że mm, innych rzeczy nam tyle nie będzie potrzebnych. Dlatego, że pszenica po pierwsze wyżywi kurczaki, po drugie wyżywi krowy. A ziemniaki wyżywią tylko mnie, a marchewki wyżywią tylko świnie. Więc to jest mało ważne. W zasadzie nawet w ogóle nie musimy tego uprawiać, no ale może będzie jakiś villager, który będzie chciał to odkupić później, jak sobie ich tu sprowadzę. Więc może się przyda. Pożyjemy, zobaczymy. I, i słyszę tutaj jakiegoś koleżkę na dole. A, ty gnoju.
Co to? Srebro. O. Ciekawe, że tak po prostu sobie go znalazłem. No ale dobra. W takim razie górę farmy mamy już zakończoną. Teraz trzeba skupić się na tym, co jest na dole. Czyli tutaj trzeba to wyłożyć tymi jeszcze płotkami. Mogę sobie dorobić tych płotków, to żaden problem. Na pewno też trzeba będzie zrobić furtki. Potrzebuję trzech furtek. To rozłożyć tak. I powinno być tego wystarczająco. Tu potrzebujemy dwie furtki. W takim razie tu będzie potrzebna jeszcze jedna. Okej. Dobra. Mamy to. No to miejsce dla krów będzie dość duże. Chociaż ja bym to w zasadzie nawet przesunął jedną kratkę jeszcze. Będzie to pasowało yy, z tym tutaj. Według mnie to wygląda ładniej. Ale kto co lubi. O, i tutaj nie wiem, czy robić to tak do góry, czy nie. Wydaje mi się, że raczej nie będę tego podnosił. Myślę, że na tym poziomie może to zostać na spokojnie. Hmm, trzeba tylko krowy sprowadzić. Trzeba sprowadzić krowy, trzeba sprowadzić kurczaki, trzeba sprowadzić świnie. Chociaż świń nie potrzebuję w zasadzie, w zasadzie w ogóle, ale one mogą się przydać później do sprzedawania mięsa, jak sobie zrobimy rzeźnika. Wszystko zależy. Mam Endermana w domu? Ty gnoju. Zdychaj. Blok mchu. No tu sobie zrobiłem skrzynkę na syf, na razie to będę tu trzymał. Ja to między odcinkami gdzieś tam posegreguję, no bo tutaj mamy już tragedię z miejscem w tym miejscu. Glass Sword, czterdzieści dwa punkty obrażeń, super rzecz, ale jest do użycia. O, ziewanko. Okej, okay. W takim razie co jeszcze? To, stone. Tak, stone'a też potrzebowaliśmy, żeby wykończyć tutaj dół. Możemy się też zająć tym dołem, żeby ten odcinek nie był taki, że tylko skupiamy się na tej farmie, a skupimy się ogółem na wykończeniu naszego domu. Zmarnowałem trochę tego stone'a. Do tego tu już nie potrzebowałem. Tutaj potrzebujemy dokończyć tą ścianę, to na pewno. To jest już gotowe. I teraz tak, tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden. Czyli teraz tak, tutaj potrzebujemy to zamknąć.
Tylko dlaczego to jest... A, dobra. Czyli potrzebujemy też sufit położyć z tego, żeby tutaj była symetria, jeśli chodzi o kolorystykę sufitu. Rozumiem. Tutaj sobie zrobimy, myślę, schodki przy tym portalu, żeby też nie walić głową w to. Tutaj można też zrobić taki schodek fajny. Będzie to moim zdaniem dobrze wyglądać. Ok. I teraz potrzebujemy zrobić schodki. Tego dirta też można zniszczyć. Nie chcę, żeby to tu było. Też tego dirta za drabiną trzeba będzie się pozbyć. Eee, tutaj. Schodki z kamienia czystego. Będzie też trzeba tutaj za tą drabiną wyłożyć to w stołnie. No, coś takiego. I nie tak. I tak. O. Myślę, że może być coś takiego. Ale żeby mi to nie przeszkadzało, że mam ten jeden pozostały schodek. Nie w tą stronę. Nie wiem teraz, czy ja dam radę to tak ułożyć. Nie, bo naprawdę ja go tu nie chcę. Serio, chcę się tego pozbyć. Chcę to postawić. Okej, dobra. Jeszcze jedno. Okej. Nikt nie zauważy, że tu jest kamień. Drabinka. Mamy to. No jakoś to wygląda. Axolotl tu pływa. Teraz tak, e, potrzebujemy jeszcze smycz. Mam smycz? No to musimy zobaczyć, czy mam smycz. Powinienem mieć smycz, tak mi się wydaje, że miałem gdzieś. Mam nawet dwie. I dobrze. Więc musimy iść sprowadzić sobie krowy do naszej zagrody. Pytanie tylko, bo jest osiem, bo jest ósma godzina, o dziesiątej się zaczyna robić ciemno. Czy jest w ogóle sens teraz iść? Możemy na pewno się rozejrzeć za tymi krowami, czy nigdzie ich tu nie ma na naszej wyspie, bo mogą być jakieś. Nie pamiętam szczerze, czy były.
Jest dzik. Nie chcę dzika, ja chcę krowę. Myślę, że tu gdzieś były krowy. Nawet niedaleko. Mam taką nadzieję. Nie wiem, no pójdziemy tam chyba raczej rano. Myślę, że nie ma sensu się użerać z tymi potworami. Co to, to, to tam jest? Czym ty jesteś? To jest małpa. Normalnie. Małpka. Gram w ogóle na render distansie trzydzieści dwa czanki. I zobaczcie tę płynność. Jest naprawdę ładnie. Jest lepiej niż na tamtym kompie na szesnastu czankach. No tutaj nie odczuwam za bardzo tych spadków. One są takie... No ja jestem przyzwyczajony do grania w Minecrafta w, nie, w niezbyt wielu F P S-ach. Ale jak mam po te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, to jest spoko. Tam też widać jakieś skałki z daleka od naszej chaty. I to też jest fajna sprawa, bo no wiemy, że coś tam jest. Wcześniej tego nie wiedzieliśmy, że coś tam w ogóle się znajduje. Jeszcze trochę nam zostało. Możemy sobie powyciągać drewienka. Można to tutaj poukładać. Nie będę tego na razie potrzebować. Ziemia się przyda. No, dawaj. Jeszcze nie mogę spać. Yy, przyda się też skrzynka. Ta skrzynka to zostawię. Ona się przyda na coś jeszcze innego. No, dawaj. Już powinienem móc spać. Czy nie? No. dwadzieścia pięć. dwadzieścia sześć. O, dobrze. Już zapomniałem, kiedy dokładnie mogę się położyć. Oj, siemanko, znowu. Jak skończę nagrywać odcinek, to będę szedł robić obiad dla Mikołaja. Eee, będę mu wiózł do roboty. Jest godzina trzynasta aktualnie, więc mam jeszcze dwie i pół godziny na zrobienie tego obiadu. Mm, będę robił gulasz, więc pewnie się spóźnię, bo miałem być na piętnastą trzydzieści, ale do szesnastej trzydzieści robi. Więc myślę, że jak się spóźnię, no to raczej nic mu się nie stanie. Najwyżej sobie pójdzie kepsa kupić czy coś. Daleko nie ma. Yy... Krowy? Jakieś zwierząty poproszę. Oczy gnoju. Leżeć. Mrówko zjadł. Ale gdzie są krowy? Ja potrzebuję krówów. Małpka. Nie chcę małpek. Ja chcę krowy.
No teraz szukaj tego, nie? No ja mam nadzieję, że gdzieś niedaleko je znajdę. I to naprawdę będzie cienka sytuacja, jeśli będę musiał ich szukać. A wy nie macie na co narzekać, będziecie mieli najwyżej dłuższy odcinek. Lepiej dla was. Hmm. Gdzie ja to mogę znaleźć? Jak patrzę po mapie, gdzie są szare, szare te punkciki na mapie. Czerwone to są wrogowie, a szare to są stworzonka, które są neutralnie nastawione w stosunku do nas. Ale raczej klimat bananowy mm, nie da nam pożywienia. A na pewno nie takiego jak krowa. Przy okazji krowa daje nam jeszcze skórę i to jest bardzo fajna sprawa, bo żywi się pszenicą i żywi się skórą. Ja pierdzielę, żywi się pszenicą i daje nam yy, mięsko. I przy okazji skórę. Ja się nie żywię skórą. Nie myślcie sobie. Hmm. Gdzie one mogą być? Nie no, bo dalej to już nie ma sensu biec, bo ja ich nie, nie, nie będę tyle prowadził, bo mi się nie chce. Nie lubię prowadzić zwierząt w tej grze, nawet na smyczy. To jest przegięcie. Obawiam się, że będę musiał zrobić to gdzieś poza odcinkiem. Może być ciężko, żeby znaleźć te krowy gdzieś w pobliżu. No za to mamy kury. Kury też mogą być. Chodźcie za mną. Liski. A. Zerwało się ze smyczy. No, dalej, chodźcie za mną. Eee, dobrze biegnę? Dobrze biegnę. Ała. Zapraszam, zapraszam. Drogie kurczaczki. Mm, szopy są. Ale ja nie chcę szopa, ja chcę krowę. Może szopa da się jakoś oswoić. Ciekawe. Zapraszam, zapraszam. Proszę do mnie. Drogie panie. Nie blokujcie mi się o nic, bo z wami to jest gorzej niż z postaciami w Gothicu. Ludzie narzekali na te postacie w Gothicu, jedynce szczególnie, jak się gdzieś prowadza, że się blokują o wszystko. Chociaż dla mnie nie ma takiej tragedii. Większym problemem jest to, że są takie wolne. Umiecie pływać? Umiecie.
A będę je ciągnął pewnie. Jak tak zapierdzielam, nie? Tak, dokładnie tak. Więc możemy lecieć. Ehm, czy ja mam oddychanie pod wodą? To jest ciekawe. Tak, mam. Super. To świetnie. Szkoda, że krówek tu nie ma. No ale trudno, to tam nie jest problem. Ważne, że w ogóle mamy jakiekolwiek zwierzątko na razie. Na razie i tak nie mielibyśmy tych krów czym karmić. Co to? Jaszczurka, ale ładna. Smycz się zerwała. Gdzie są moje kury? Tutaj. Chodź tu. A gdzie jest twoja smycz? Gdzie jest twoja smycz, mi powiedz. Nie, no jestem ślepy. Nie widzę. Gdzie masz smycz? Ty kuro głupia. O, tam jest ten potworek. Trzeba będzie go zabić. Yy, smycz. No, przydałoby się znaleźć tą smycz. Trudno. Chyba będzie trzeba zostać przy jednej kurze. No, z jedną kurę też się da rozmnożyć niby. Ale szkoda, że zgubiłem smycz. Ona będzie mi potrzebna potem do krów. No, świetnie. Chodź tu, gnojuwo. Dobra, idę po tą. To jest bliżej. Co ja się będę przejmował? Chodź za mną. Tego potworka trzeba zabić. Czymkolwiek on jest. Jungle Drumtrix. Okej. Panie Drumtrix, zabiję cię. Sorry, kura. Misklik. Ale chodź za mną. Chodź tutaj, chodź maleńka. Przeżyjesz, nic ci się nie stanie. Znaczy, chyba. Mam taką nadzieję. O, to zapchać. Nie potrzebuję tej motyki. Już mi nie będzie potrzebna. No chodź, chodź do mnie. Oczywiście trzeba ziewnąć. No, idziesz? Nie, nie idzie. Musiała się zablokować gdzieś. Chodź, głupia kura. Żebym brzydziej nie mówił. No. No idziesz tu. No chodź, że. I głupi zwierzaku.
Chodź. No. Dawaj. Zostaniesz tu do końca życia. Dlaczego? Za, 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 za sam fakt istnienia. Ale jestem okropny, nie? Dobra. A nieważne. Ja wam wszystkim dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jest już trochę przydługi, a ja też nie mam czasu, bo muszę robić ten cholerny gulasz. Ognisty, naprawdę zajebisty, więc widzimy się w następnym odcinku z Menelcrafta. Dziękuję wszystkim za uwagę, do zobaczenia, no i cześć.